Kiedy dziś wszedłem na Steama, żeby sobie zobaczyć, co tam jest w tabsie i tak dalej, zobaczyłem okienko, że wypowiedziano publiczną betę. A teraz wszedłem sobie do gry i widzę takie okienko. Dziś jest beta, bla bla bla. Okej, mamy Unit Creator Beta. Ło. Units, Factions, 60 FPS maksymalnie. Make new unit, okej. Możemy przewracać. Możemy zmieniać kolor. Dajmy niebieski na razie. No, nice. To będzie krótki filmik, nie mam czasu za dużo na nagrywanie. Unit base. A, tu trzeba kliknąć. Ok, Wobbler, Stiffy, Happening. Nie chcę na razie zmienić. Unit voice. O, to będzie piękny. Melee unit. Nie. Ranged, melee unit, range. Rider, no, enemy. Weapons, main. A to czekaj, tutaj jeszcze były, tak, closest friends, to jest, wiecie, do healerów, wiecie, żeby leczył. Most expensive friend i least health friend. Powinny być też takie opcje, ale wiecie, z tymi. O, może, to, czekajcie, dobra, zrobimy najpierw sobie tego healera, który leczy tego, który ma najmniej chyba, ja nie wiem, chyba, że nie wiem pisać, ale fajnie, gdyby była ta opcja, wiecie, też z tymi wrogimi, że na przykład, nie wiem, atakuje tylko tego, wiecie, tak, najmniej, ten, który ma najmniej, że atakuje tylko tego, który kosztuje najwięcej, przykładowo. Okej. Sarisa, no tutaj nie ma nic nowego. O, to ładniej wygląda ten sensei. Shogun z katana jest nowy. Jaki dźwięk. A nowa katana Shoguna. Firework Bow nowy. Podobno są także nowe animacje, wiecie, że na przykład o, tak z tego łuku on będzie strzelał tak ładnie. No, nowa kosa. No. Hungry Hand, <laughs> jaki śmieszny. Left Boxer, Legacy, Wizard Sword. To nie ma jeszcze na ikonek. No jest. Priesta. To można remove. Okay, to sobie edytujemy. O, colors. Ło! No. Dajmy sobie gold. Metal gold. Niech będzie takie coś. To jest to. Ty, to fajnie, że tak pokazuję. Ja chcę colors. O kurde. No, że co się z leczeniem kojarzy się zielone. No. O, i tak to ładnie wygląda. Statsy. Projector, normal arm. Co my to mamy?
O, Herfaru. <laughs> Jak to śmiesznie brzmi. No. O, to my tu mamy Bossy Catapult, Blondar, Negura, Artemis. Uuu, ale ładna Bombaro, he. O, Artemis ma nową strzałę. O, a Dark Peasant, Candle Baron. Muszę znaleźć to, co chcę. Artemis Knombak, kocham Iron. No, dużo się zmieniło w tabsie. AA12 WS. Dobra. Dajmy sobie spokój z tym healerem na początku. Wiecie. Tak, chcę jedną rzecz przeczytać, ponieważ podobno są nowe animacje, wiecie, do łuku. Spokojnie, za chwilę przejdziemy do tych. Ale jest, tak, pięknie to wygląda. Ło. Lagi są teraz w grze. O Jezu. Duże, ja mam 60 FPS max. Zobaczymy, jak jest 100 na 100. 50 na 50 może być, może jakoś tam pójdzie. 100 na 100, no zaczęło lagować bardziej w tej grze. I... Nie, no dobra, da się znosić, to się po prostu tak zdaje. Bo jest zablokowany 60 FPS-ów, nie wiem czemu. A dobra. Ło, ładnie to wygląda. Tutaj to wiecie, to wyselektowanie jest takie bardziej widać, bardziej widać cenę. Jak się przenosi pomiędzy frakcjami, są lagi, to widzę, bo ja sobie włączyłem licznik. Okej. Kosa ma nowy wygląd chyba, nie wiem, nie widziałem tego, nie? Ale dobra. Artemis jest nowa, podobno, ona ma nowe efekty. I niektóre jednostki... O, widzicie, Shogun kosztuje więcej, Sensei kosztuje Jenny więcej, Lady Red Jane kosztuje więcej. No, będzie trzeba to przetestować. Na początku Artemis. Nie, nie napinałem jeszcze łuku. O, widzicie, ale jest specjalny ten. Tylko przy specjalnej napinała łuk Artemis, okej. No widzieliście, jak działa Artemis na razie. Shogun. O Jezu, ja bardzo lubię Shoguna. Ma nową katanę, nowy wygląd, to jest pewne. Tutaj taką białą, ładną, co mi się podoba ultra. Patrz, co on może zrobić, ciach. O, widzicie, robi takie coś, podnosi miecz, tutaj się wokół niego kręci. Chyba też jako, nie, wygląda tak samo. I patrzcie, bum. Zatrzymał ich w czasie. I bum, rozwala. No to jest piękne. 3,5 tysiąca. I mam jeszcze Senseia, czyli też jedno z moich ulubionych jednostek. Patrzcie, co on też umie. Rzucę shurikenami, więc nie, no nic takiego. Raz, dwa, trzy. No dawaj, no dawaj. No, nie zrobił tego, co ja chciałem. Okej. To powiedzmy dajmy Knightów.
Ciach. Myślałem, że coś, nie wiem, dziwnego z tą rączką, ale okej. O, widzicie? I wtedy sra tymi piorunami. Znaczy, może piorunami i gwiazdkami. I są one inne jeszcze. No i mam jeszcze Lady Red Jade. Gdzie ona jest tu? Ona także ma nową specjalną umiejętność. Widzicie, tak się kręci, taki tornado wysyła. No, to jest wszystko. Jeśli chyba Ulr jeszcze miał jakiś specjalny atak. Nie, on nie miał specjalnego ataku, wiecie, muszę sobie przypomnieć. Samurai Giant nie miał, Gatling Gun nie miał, Vlad miał. No to może na słabszych jednostkach przetestujemy. Ale ładny jest teraz te GUI, wiecie. Jak to wygląda. On bije, widzicie, tak, no normalnie. Jeśli ktoś gra w starego Tabsa, to już skojarzy, widzicie? Nabijają się tak na pale. No. Czy to nie jest piękne? Miałem przetestować łuczników, wiem, ale chcę przetestować także inne jednostki, czy nie mają jeszcze jakiejś umiejętności. Bo jak dobrze pamiętam, jakaś miała. I jakby to sorry za lagi, nie wiem, czemu to jest tak chujowo zoptymalizowane. A, bo to jest beta. Jarl jeszcze miał. Pamiętacie tego ziomka z toporem Jarla? O, widzicie? 1500 kosztuje. Kosztuje teraz tyle, co król. Coś jeszcze zmieniło cenę, no widzicie? No ogólnie Jarl, no bo ten zwykły ziomek z toporem za 850. Teraz kosztuje 1500, a jest... Wiecie, on z czasem staje się chyba, jak dobrze pamiętam, o widzicie, taką lodową tutaj robi, ale on chyba staje się szybszy po jakimś czasie. Gdzie normalnie idzie teraz? Nie, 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 chyba nie mam z projektylami, tylko... O Jezu, co mi tak ciągnie? Gdzie tak chciałem dać w boka, tak mówi, nie. Tak dodali to, patrzcie, jest animacja, tylko po prostu Artemis normalnie nie ma. O, widzicie, projektale spowodowały, że on szybciej biegnie. Czyli jak dostanie damage, to szybciej zaczyna biegać. I bije się. Dobra, ostateczny pojedynek. Wiem, że miał być Unit Creator, ale to w swoim czasie. Jezu, ale laguje czasami przy tym starcie. Bitwa tym z tym. Nie no, zdaje mi się, że król wygra, bo ten, on dostaje tutaj cenę, ponieważ, no właśnie, no. Bo on sprowadza ten, coś jeszcze dostało. Buffa, mamut. Wiecie, jakiś specjalny atak fajny. Coś tutaj nie dostał? Zeus jakoś, czy coś? Z dynastii może ktoś dostał? Znaczy z dynastii dostał, tylko że nie w tej dokładnie frakcji. Jakieś ceny może się zmieniły? Że nie, Pirate Queen miała. Ciach. O, widać, że frakcja jest poświetlona, chyba że to już była, ja jestem po prostu ślepy. Ale nie sądzę.
10 tysięcy, dziękuję. Patrzcie, Superboxer kosztuje 10 tysięcy. Widzicie? Piękne. I? Nie, piki go akurat nie no. Czekaj. Piki. Superboxer kosztuje 10 tysięcy, okej. To powiedzmy... Zobaczmy, jak to jest dobrze zrobione. Znaczy, no dobra. O Jezu, ale lagi jak się stawia jakieś jednostki. Albo nie, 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 to chwilowo było. Dajmy za 20 tysięcy, zobaczymy, co ich Co ci bokserzy zrobili? Kto to zrobił? Halo, halo, halo. Kto zrobił ten wybuch? Co? Czekajcie, bokser i superboxer mają nowe ataki jakieś. Co jest? Patrzcie, on biegnie, okej. Bije się, okej, jak się bije? No to się bije normalnie, no, no. Czemu nie robisz teraz ataku super? Czekajcie, pod spacją ma tutaj coś, że się cofa i co? I tak główką bije, ale to jest kozackie. A wy co macie za atak jakiś specjalny pod spacją? No dawaj, no typie. A, cofasz się? Czyli to tamten, tylko tamten jak się cofał. A, okej, czyli to Super Boxer ma nowy atak. Dark Peasant coś zmienionego? Nie wiem, Wizard najmniej. Uff. No nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale okej. W sumie powinna... O Jezu, ale mi dziwnie kamerę przeleciało. No ale to nie pierwszy raz. Stop się. Ja tutaj mogę jakieś zmiany. Czy to jest ten specjalny atak? Tak. Tutaj to samo. <laughs> O Jezu, jak tą kamerę wybija mi. O, jest jeszcze bug, że to jest potwierdzone na szaro cały czas. No i ty pewnie powiecie mi tak, to bym się nic nie zmieniło. Czołg 6000 nadal się spraszam na szybcie. Tor. Nadal tak samo. Luke wygląda. Flag Bearer, Faraon. No oni się to nie zmienią, tak. Jezus Maria. Dobra, to lecimy do Unit Creator, to ja co jakąś zrobię jednostkę i będziemy się widzieli. O Jezu, gry mi wywaliło. Oficjalnie stwierdzam, że ja nie umiem robić krótkich odcinków. Dobra, już jestem, ale ja chciałem wam to pokazać. Wszystko tutaj ładnie jest dobrze. Mamy takie rzeczy. Farmer, Spooky, Legacy. No to są rzeczy, które są domyślnie. Dobrze? Misk. O, tutaj się rozpoczyna cały rozpiździec. Widzicie? Przejdźmy sobie. Misk. Mamy tutaj Aztec Shield, jakieś butelki, Earth Sword, Lightning Bow, Jezu, Butcher Knife, Close, Cane, wiecie wszystko, Double Swordy. Wszystko, co chcemy. Wow, Fireball Throw, Triple Flyer, Pirate, Renaissance tu mamy i TABG, oh yeah. Dobrze, ja sobie robię żołnierza, więc co my tu mamy? Mamy Famasa, Gloki, M16, miniguny. Weźmy sobie jaka 47.
Two-handed oczywiście. <laughs> Special abilities maksymalnie 5. Explosive Death, Reaper Explosion, Jester Dodge, Shotgun Dodge, Shogun Dodge, a to stary Dodge, Painter Dodge, Fencer Dodge, a, sorry, Gracz, Ice Run, czyli takie bez tych celów w życiu, że nie nazwane. Tornado Swipe, Cannon Barrage. No. Ice Breath, właśnie, Ice Giant by, wiecie, robi uff. No. No. O to w ogóle się liczy jako specjalna umiejętność, taka ciekawostka. Dajmy mu Super Jump, Dodge jakiegoś. Powiedzmy. O, Backward Dodge. O, ok. Dajmy sobie mu jakieś ciuchy. Add clothes. Head. Na razie head. Co my tu mamy? A, Ancient Dynasty. <laughs> Co to jest? Czemu to tak wysoko jesteś? A, mogę to obniżać i podwyżać. O Jezu, ale to jest kozak. Tylko teraz chcę się zająć tutaj. Plague Doctor Mask. Co jest? Ty, to są dodatkowo SCP-ki będzie można robić, no ja to zrobimy za chwilę. Czekajcie, sobie zapiszę gdzieś tutaj. Nie wiem, SCP czy coś. Dobra. SCP, o Jezu. Pirate, Renaissance, TABG. Jest. No właśnie, jakby zrobić jakiegoś ziomka z karabinem. No, możemy zrobić jakiegoś śmiesznego. To pasuje. A daj tam, torso. O, Landfall Hoodie. Dobra, małe cięcie. Musiałem jedną rzecz zrobić. Ogólnie mam zamiar zrobić SCP-k, jak już mówiłem. To ma kolor czerwony, ale czy to się różni? Nie, to jest to samo, ale mamy tutaj także nie, jeszcze rzeczy. Banana suit. Ulala. Kamizelka? Ty, tu jest kamizelka taka kuloodporna czy coś, która najlepsza. Chyba ta. No to weźmy sobie taką. Ale modyfikujmy ją. Dobrze. Ten kolor chcę zrobić wood, gdzie jest biały. Taka. A, czyli nie można do końca modyfikować. Nie mogę zrobić jej na przykład całkowicie białej. Ale są też plusy. Back. To jest fajne, że szare. Czyli to modyfikuje ogólny kolor. Oto. Na przykład jak ja chcę zrobić tutaj szary, no to musiałbym jakoś, nie wiem, tutaj szary. Okej. To jest ten główny kolor, no to tutaj dajmy powiedzmy niebieski może. O, tu mamy szary. Grayscale i taki grey. Okej. A, już jest szara, okej. Teraz tutaj to. Colors. Dajmy tutaj trochę Jaśniejszy grey. Tutaj dajmy Colors, Grayscale, trochę jaśniejszy grey i tutaj dajmy najjaśniejszy grey. A, dobra, jednak można, tylko wiecie, że się skapnąłem. Back. O, tak to wygląda. No spoko. To polega na tym, tak skala, back. Czekajcie. O. Widzicie, że tu mamy metalowe kolory, czyli złoty i srebrny, drewna i team colors. Okej. A, że to ma sens. Wielki. Dobra, dajmy mu jeszcze jakieś spodnie. Arms. Na arms? Nie. Chociaż co możemy mu dać na arms? No tego nie ma dużo, wiedziałem. O, są te Spider Mage. Nie, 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 tutaj nie ma sensu. Sensu. Legsy. Dajmy mu jakieś tabgowe. Misk, Renesans, Tabg. Tab, Wall, Pants. O, takie mogą być. To będzie dziwne. Ale cóż, takie będzie. No i dajmy mu. O, w tabgu nie było tego dużo. Okej, ciach. No i mamy pięknego astronautę. Teraz statystyki. Hit points, czyli healthy. Dajmy mu tyle. Size. Zwykłe. Jezu. To jest wielkości króla nagle. Nie, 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 nie. Unit weights. O, to będzie troszeczkę cięższy. Movement. Zwykły attack speed. Nie, zobaczmy na początku 0, 1. Damage 1. 1 point. Ale przecież on ma 100 HP. To nie wiem. Choć po 5 to będzie 50 na sekundę. O, tyle niech będzie. Tu mamy base i coś chcę zmienić. Nie wiem, unit base może. A gdzie jest ikonka? Movement type, unit voice. A tutaj jest ikonka. Nie, to jest voice. No to halo. Base. Ty, to gdzie jest ikonka? Halo. Tej ikonki nie mogę zmienić jeszcze, okej. A tutaj mam ikonkę, okej. Ty, co jest? Mogę zrobić? To jest epickie. 3000. Unit description. Nie wiem, WW tu. Russian Soldier. To się nagrywa w ogóle? Tak. I save unit. O, mamy. Back. I co teraz?
A, frakcję muszę zrobić, okej. To czekajcie. Ja się zajmę frakcją i do was wrócę. A jest jeszcze jedna fajna opcja, którą chciałem pokazać, czyli klikam, patrzcie, tutaj chciałem sobie dać rzecz i mam tutaj kolor. I ten kolor oznacza, że to jest kolor teamowy. Widzicie, że jak teraz mam czerwony, to to się zmienia. Bardzo kozackie. Props dla was. Landfall. A ludzie, widzicie to? Tak. Widzicie to, co ja. Czyli moją frakcję, ja powiedzmy zrobiłem sobie SCP Foundation. Co ja mogę z tym zrobić? Tutaj dać? Tutaj? Co ja mogę z tym zrobić? Mogę to jakoś tutaj gdzieś wsadzić? Albo jakoś aktywować? Co to ma sens zrobić? O, halo. Halo. Że co? No, more of actions, no. No i co ja mam z tym zrobić? A tu mogę tak wsadzić, okej, to powiedzmy daj mi ją za sekretem. A, nie mogę. O, okej, mamy. I mamy tutaj takie zdjęcie, no. Mamy moją jednostkę. Mamy SCP, dobra. Gdzie to jest taki test, ale o Jezu, nie kliknął mi. Jak widzicie, on tutaj powala ludzi i zabija na hita. Aha, ty bijesz co 5 sekund. Ty nie gadaj, że on zabije sobie, czekajcie. On versus król, powiedzmy. Okej. <laughs> Okay. Król nie może się w ogóle ruszyć. No, dałem mu jakieś dźwięki. Okay, czemu ty się nie możesz w ogóle ruszyć? Czemu ty się w ogóle nie możesz ruszyć? A. A ciebie walnę na hito. Nie gadaj, że to jest jednostka, która może... To jak ty się bijesz? Powiedzmy, daj mi tutaj blisko. No. SCP. Ma ogólnie też to białe, tak zrobiłem. Jak widzicie. Tutaj że biała ikonka frakcji. Z tym, że... A. No, okej. Dobrze, to dajmy tego SCP-ka i powiedzmy, nie wiem, napadają go jacyś żołnierze. Bo on versus on. O. Powiedzmy. Au. Ile mu to zadało? Ale tamten nie ma też... Dobrze, wstawaj. Aha. Dobrze, no to fajnie strzela z tego akacz. Okej, no to super, że testowaliśmy trochę ten Unit Creator. Odcinku was żegnam, ja jestem Skelet. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Czy coś. Ja sobie pomodyfikuję jeszcze tutaj te jednostki, żeby działały normalnie.
Closest stats. D. Attack speed. Może taki będzie dobry. Save. Save unit. Want to override. Override. Czyli mi go teraz zapisało. I powinien teoretycznie działać już. No ja w tym odcinku was żegnam. Ja jestem Skelet. No jak już mówię, to był Unit Creator. Będą kolejne filmy. W tym odcinku was żegnam. Pa!